Witam Was bardzo serdecznie. Wspólnie z Sabre wpadliśmy na pomysł, żeby podrzucić Wam trzy takie ćwiczonka, żeby poprawić tą formę na Sylwestra, żebyście mogli podkreślić swoje takie atuty. Pokażę Wam trzy ćwiczenia z wykorzystaniem prostego stołku. Przejdziemy do pierwszego, będą to zwykłe standardowe pompki na podporze. Ważna jest tutaj technika, żeby napinać te mięśnie, żeby troszkę podkreślić, wyeksponować klatkę. Później zrobimy pompki na triceps, żeby dopompować troszkę ręce, troszkę bark, żeby to ładnie wyokrąglić i na koniec zrobimy serię na brzuch. Ja tutaj nie będę pokazywał może pełnej serii, tylko pokażę Wam, jak to zrobić. Pierwsze ćwiczenie. Opieramy się, musi to stabilnie stać, żebyśmy się nie przewrócili. Wykonujemy 10 pompeczek. Kolejnym ćwiczeniem będą pompki w podporze tyłem. Opieramy nogi stabilnie o podłoże, powoli na dół, pełne spięcie u góry. Napinamy tutaj triceps. Przy okazji pracują barki. Kolejnym ćwiczeniem, które możemy Wam podrzucić, siadamy na brzegu taboretu, łapiemy się z tyłu, napinamy mocno brzuch i podnosimy nogi. Tak, żeby ten brzuch był fajnie dopięty. Jeszcze Wam jedną radę dam, żeby nie podjadać, popatrzeć na to, co jemy, żeby to nie było takie, że zjadamy totalnie wszystko. Patrzmy, co ma wysoki indeks glikemiczny, co ma niski, żeby troszkę tą formę jeszcze poprawić. Dzięki, cześć!